A spirit that looks exactly like a living person, or someone who looks exactly like someone else, but who is not related to that person. Cześć, z tej strony Emerion. Dzisiaj mam dla was coś innego, a mianowicie Doppelgangera. Program, w którym stworzę sobowtóry celebrytów, a waszym zadaniem będzie zgadnąć, o kogo chodzi. Już tłumaczę, na czym polega zabawa. W trakcie odcinka będziecie dostawać wskazówki, a w międzyczasie będę tworzył luczka, który w domyśle ma wyglądać jak wybrany przeze mnie celebryta. Waszym zadaniem będzie odgadnięcie, kto został obiektem cosplayu. W komentarzu napiszcie, w którym momencie i po czym zorientowaliście się, że to właśnie ta osoba. Jednakże, jeśli wam się nie uda, również dajcie znać, co was zmyliło, czy może chodziło o to, że nie znacie tej osoby, albo ja nie umiem grać w przebieranki. Jeśli powiecie, że nie umiem, to przyjmę to na klatę. Teraz spójrzcie na schemat odcinka. Najpierw zaczynamy wskazówką, następnie robimy urodę. Potem mamy kolejną wskazówkę, ubranka i na końcu ostatnią wskazówkę. Potem jest już ostatnia chwila na zgadywanie i finalne ujawnienie pseudonimu celebryty. Przede wszystkim obiektem cosplayu będą artyści wokalni, czyli piosenkarze, piosenkarki, raperzy, raperki i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko jest już jasne. Pora rozpocząć zabawę. Czas na pierwszą wskazówkę. No dobrze, moi drodzy. Pierwsza wskazówka podana, no to możemy zaczynać. A więc uroda. No tutaj myślę, że nie powinno być aż tak źle. No raczej będzie ok. Tylko wziąć to jakoś tutaj ładnie dopasować. Uroda, uroda. No jednak może będzie trochę trudniej niż myślałem. Dobra, na razie zostaniemy przy tym kolorze skóry, bo jest całkiem podobny do tego, który będziemy próbowali osiągnąć. Dobra, usta, usta. Tutaj jest trochę trudniej, przez to, że one są dość specyficzne. O matko, jakie, jakie dziwne usta. Pierwszy raz je na oczy widzę w ogóle. Nawet nie wiedziałem, że... U, u, u. E, o Jezu. Dobra, zignorujmy. Nie, nie. Mm-hmm. Dobra, gdyby je troszkę pomniejszyć, nadać ten kolor, który tutaj ma.
Dobra, spróbujemy na razie z tymi ustami. Bo tu wcale nie jest łatwo tak dobrać cokolwiek jednak do tej postaci. Nie jest lekko, nie jest lekko zdecydowanie. Dobra, ona ma trochę większy nos. Dobra, coś takiego. Jeśli chodzi o oczy, to tutaj raczej nie powinno być aż tak źle. Proszę, niech nie będzie. Dobra, tu są za duże te rzęsy, tutaj też. I nie ma z kolei... No matko, co to są za oczy? Hmm, o, tutaj chyba nawet są całkiem podobne do oryginałów. Troszkę bliżej. Ok. Jeśli chodzi o kolor, to tutaj mamy taki brąz, bardzo, bardzo mocny. Moment. Ta paleta? Ta paleta chyba. Ok. Robi robotę. Jeśli chodzi o brwi, no to mamy ładnie takie wycieniowane na czarno praktycznie. Hmm. Okej. To teraz przydałby się jakiś makijaż, żeby ją wystylizować na to, jak ona wygląda faktycznie. Takie coś. Okej. Jeśli chodzi o twarz jako całość, to raczej coś takiego. I wydaje mi się, że tutaj kolor musi być jednak trochę bardziej opalony. No nie wiem czego, po prostu nie mam w swojej bazie kolorów. O, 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 coś takiego. Tylko w tej sytuacji trzeba bardziej usta wpasować. Okej. To jednak nie to. Nie, nie te usta. Z kolei takie też, kurczę, średnio mi pasują. Chyba będziemy musieli zostać przy klasyce. Może delikatnie większej. O. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba trzeba zostać przy tych zwykłych, najzwyklejszych ustach i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo to kurczę ciężko przez to, że to... Ajajaj. No bo moje... Moje New Year's, New Year usta to raczej tak średnio będą pasować. Ze względu na to, że, że to kurczę... Moment, ona takie brwi ma bardziej. Nie, dobra. Mo- może? Chyba takie, no. Chociaż bliżej długościowo. Dobra. Zostaniemy przy tych. Kurczę, bo ja nie mam w tym kolorze akurat pasujących do tego koloru skóry. Chociaż możemy w sumie sprawdzić, czemu nie. Bo one są nieświecące, bo jakby były takie świecące, to ja tutaj mam jakieś, jakieś te takie, o, te takie goldie, ale one są i, za, i trochę za duże i w ogóle przede wszystkim się błyszczą. I to jest bardzo duża, bardzo duży problem, bo nie pasują po prostu. Niekanoniczne są. No nie, to też nie jest ten krój. Dobra, zostajemy przy tych, o tych, o tu. Dobra. <clears throat> I włosy. I ewentualnie de- może jeszcze delikatne cienie na tą stronę. Okej, a delikatne cienie tutaj o takie. Okej, dobra, zobaczymy, czy to się sprawdzi, bo nie mam pewności. Czy ona nie ma tutaj jakiegoś makijażu? <clears throat> Może delikatnym, ale, nie, ale prawie nie widać. No i co? I w sumie ostatnie chyba najważniejsze. Włosy. O, weź tu teraz dobierz włosy. O człowieku. O matko, jakie ładne dodali w tym motywie. Ale fajne. Dobra. Tutaj są dość długie albo średnie, więc sobie sprawdzimy oba. Chodzi o dwa kolory. To nie.
Chodzi o dwa kolory charakterystyczne. O, a coś takiego? No to może być, to może być nawet to. Okej. Ten kolor, dobra. Trochę ciemniejszy. Dobra, troszkę jaśniejszy. O. <laughs> Wy tego nie widzicie, bo to byłby za duży spoiler, ale ja sobie teraz przekładam z drugiego monitora na ten główny, na którym nagrywam, po prostu przekładam zdjęcie <laughs> przybliżone, żeby sprawdzić, czy mi się pokrywa paleta barw ze sobą. Mm-hmm. Dobra, to chyba będzie to. Jeszcze trzecie zdjęcie poglądowe odpalę, ale kurczę, one wszystkie są sfiltrowane prawie. Dobra, troszkę jaśniejszy ten blond. O, dobra, pięknie jest. O, ona widzę, dobra. Jeszcze jedna ważna sprawa do dodania. Mam nadzieję, że to mi się nie będzie pokrywało ze sobą za bardzo, ale spróbujemy to dodać. Kurczę, za wysoko jest, ale dobra, niech będzie. Teraz dobrać pod, pod kolor skóry. To jest praktycznie w kolorze skóry, tylko że, tylko że to jest taki wypustek jakby, nie? Znamie. Dobra, myślę, że takie coś, takie coś mo-, może, mo-, może być. Hmm, jak to wygląda? A, kurczę, no nie jest idealnie, ale raczej idealnie nie będzie. Może tutaj strój was bardziej naprowadzi. Albo druga wsk-, albo druga wskazówka. Strój albo druga wskazówka. W tym trzeba po-, pokładać nadzieję. Jednak ciężka, cie-, ciężka rola cosplayera w MovieStarPlanet dwa. <laughs> No dobra, ale jeśli chodzi o urodę na ten moment, to będzie wszystko. A gdybym coś uznał, że trzeba by poprawić, to po prostu to już zrobię na sam koniec przed pokazaniem wam finalnym, żeby już po trzeciej wskazówce idealnie wyglądała ta postać. Gdyby mi się udało coś tutaj do poprawki dorzucić, może inaczej makijaż ułożyć, coś takiego. A więc czas na wskazówkę numer dwa. No dobra, moi drodzy, lecimy. Jeśli chodzi o strój, no to tutaj kropka w kropkę tego nie dam rady zrobić, nie ma szans, ale możemy zrobić coś podobnego. O, widzę, że coś nowego dodali, takiego, co by mogło pasować. Tylko kurczę, krawat jest k-, trochę krótszy i nie jest taki równy. Dobra, trudno się mówi, nie można mieć wszystkiego. Mhm. No, myślę, że to będzie tak, chyba że ewentualnie w ten sposób, ale to też nie, to się musi wyróżniać. Dobra, to zostawimy to tak chwilowo. Tutaj najbardziej robotę robi kołnierz i, dru-, i długie rękawy. Czy ona ma jakieś kolczyki? Nie ma, dobra. No to buty. Tutaj w nietypowej kolejności buty. Jeszcze, bo są... Może coś <laughs> będzie w pozostałych, bo takiego pasującego, bo to nie ma jednak.
No to trzeba szukać, nie wiem, w kozakach chyba. Hmm, no to będzie ciężkie zadanie. Jak wybierałem tą osobę do cosplayu, to nie zwróciłem uwagi na to, co ma na nogach. O, o, u, u, oj, oj, słabo, słabo. <laughs> Największy problem to są chyba sznurówki w tych butach. No ale to na pewno takich butów na M S P nie ma. Z takimi sznurówkami, także chociaż żeby się krój zgadzał w miarę. Chyba że takie, ale nie, bo to widać, że to nie są sznurówki. Dobra. Coś innego. O, ile mamy tutaj kolorów do edycji. O, dobra. Felofują trochę te buty. Przez to, że całość się od razu zmienia. No ale te sznurówki to w sumie takie dwukolorowe były. Dobra, ujdzie. Okej. Dobra. <laughs> Jakoś to będzie. No i następne, już w sumie ostatnia rzecz, spodnie. No proszę Państwa, tutaj może być ciężko. Trochę są dresowe, ale w sumie z wysokim stanem. No. O, te są ładne po prostu. Może sobie kupię. O nie, zdecydowanie nie. Nie, nie. One jeszcze muszą mieć taki... Chociaż w sumie to... W sumie to nie muszą mieć paseczka, mogę go dodać potem. Dobra, to nie to, ale te są chyba najbliżej. To co to jest też nie. Te są chyba najbliżej. Dobra, chwilowo je tutaj wrzucę. Tak na w razie co. One się tak samo prawie zaginają na butach jak oryginał. Dobra, dodatki. To będzie na pewno w pozostałych. Cienki paseczek jest potrzebny. Nie, nie taki. Czemu to jest w ogóle tak wysoko? Mm-hmm. Moment, czy ja nic nie pominąłem? Nie. Mm-hmm. Aha, to jest wszystko. No to słabo. No to lipa. Oj, lipa. Oj, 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 oj. Serio nie ma tu więcej pasków? A gdyby to zamienić temu wszystkiemu kolory na czarny, byłoby to bardzo widać. Oj, chyba myślę, że byłoby to bardzo widać. A zresztą tutaj się dwa zmieniają. Niedobrze. Dobra, może coś tutaj innego jeszcze. Może się coś znajdzie. Nigdy nie wiadomo, trzeba szukać. O kurczę, na idealnej wysokości jest, ale szkoda, że ma gwiazdki.
No dobra, moi drodzy, jak pewnie widzicie, przeleciałem od do samego dołu i tutaj żadnego paska nie ma, więc musimy zostać przy tym. To by było tyle, jeśli chodzi o ubiór. Ja tutaj ją jeszcze dokręcę trochę, podrasuję jakoś tutaj, może spróbuję coś, a was zapraszam do wysłuchania trzeciej wskazówki i zgadywania. Jeśli po usłyszeniu trzeciej wskazówki dalej nie wiecie, kto to jest, no to <laughs> cóż mogę powiedzieć. Zostało wam ostatnie parę sekund na zgadnięcie, bo za moment mówię. Otóż to, co teraz tutaj widzicie, ta osoba, to jest po prostu nowa odsłona wszystkim, myślę, że wszystkim znanej Sarsy, znanej z takich y, hitów jak, hitowych w sumie albumów jak Motyle i Ćmy, Pióropusze i ewentualnie Zakryj. Mm, to jest jej nowa odsłona z albumu, którego nazwa pojawiła się <clears throat> w ostatniej wskazówce. Jestem Marta. Myślę, że jednego z najlepszych albumów w jej karierze. Osobiście tak uważam. Jeden z najmniej mainstreamowych i co za tym idzie najbardziej niedocenionych. Także tak, moi drodzy, to jest Sarsa. To jest Sarsa, to jest Marta. Mam nadzieję, że komuś udało się zgadnąć, bo nie jest to zdecydowanie idealny cosplay. Tutaj możecie sobie zobaczyć, <laughs> jak to powinno wyglądać, jak jest zestawienie między okładką albumu a, <laughs> a tym, co mamy w MovieStarPlanet. No jest trochę różnic, mniej lub bardziej <laughs> znacznych, ale uwierzcie mi na słowo, że jak na grę przebierankową mamy tutaj bardzo ograniczony zasób w ogóle <laughs> wszystkiego po kolei. No inzoj to to nie jest. <laughs> Także tak. To była Marta, moi drodzy. To była Sarsa. No dobra, moi drodzy. Według rozkładu widzimy się następnym razem czwartego grudnia. Eee, dziękuję wam za to, że dotrwaliście ze mną do końca. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli aktywny udział w zabawie i zostawili komentarz za udział w zabawie. I to tyle z mojej strony, moi drodzy. Cześć!